Rozumna wiara. Miłość Tobie, płomień mnie, piszę miłością głodnych serc. Z popiołów słów i ciemnego świata w moich myślach pozwalam Ci głupio skakać. Zanim kochania staniesz się chłodem, pozwól mi usnąć w spokoju. Miłości głodem ciemność myśli listów schowała. Potem z uśmiechem na ciebie spojrzała, żebyśmy przecież ty, ja, ja, ty. Nie. Głupcy, którzy często do i często po, to nie o nich.